Witajcie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was kolejny pomysł na bardzo szybką i prostą w przygotowaniu sałatkę. Jest to sałatka wiosenna, tylko z 3 składników. Sałatkę tą zawsze robiła babcia, mama i teraz robię ją ja. Już niedługo będziemy mieć rzodkiewkę w ogródku, także jest to naprawdę świetna sałatka. Ja Wam ją serdecznie polecam, bo jest szybka, prosta w przygotowaniu, no i przede wszystkim pyszna. Nowych widzów witam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi bardzo miło. Zapraszam wszystkich na film. Listę składników znajdziecie również pod filmem. Przed Wami 3 składniki potrzebne do przygotowania sałatki. Ser żółty starty na tarce o grubych oczkach, około 15 dkg. Oraz mam jajka, które są już ugotowane na twardo i pokrojone, 5 jajek i rzodkiewka. Jest ona również starta na tarce o grubych oczkach, podobnie jak ser żółty. I szczypiorek dla dekoracji. Oczywiście będzie potrzebny też sól, pieprz i majonez. Teraz oczywiście wystarczy wszystkie składniki połączyć ze sobą w misce. Dodajemy ser żółty, jajko, rzodkiewkę oraz szczypiorek. No i do tego dodajemy około 2-3 łyżki majonezu, w zależności od tego, ile mamy składników, sól, pieprz i wszystko ze sobą bardzo dobrze i dokładnie mieszamy. I praktycznie sałatka jest już gotowa. Tak jak tutaj przełożyłam ją do takiej szklanej miseczki, aby się lepiej prezentowała. No i teraz będziemy dekorować. Oczywiście ja wymyśliłam taką dekorację, mam nadzieję, że może Was nią zainspiruje. Tak jak widzieliście, ugotowałam dodatkowo jeszcze jedno jajko. Układam go tutaj na przemian z rzodkiewką, tak pionowo, aby się wszystko ładnie ze sobą połączyło. I tutaj jeszcze mam szczypiorek, który również układam właśnie między jajko a rzodkiewkę. No i mam jeszcze jedną rzodkiewkę, już taką w całości, którą poprzecinałam z każdej strony. Ona też będzie bardzo fajnie wyglądać, będzie dekoracją. No i mój ulubiony trik, czyli tutaj mam paprykę słodką w proszku, którą posypuję całą sałatkę. Sałatka ląduje na kilka godzin w lodówce. I tak wygląda już gotowa. Naprawdę bardzo smaczna, serdecznie Wam ją polecam. Szybki, prosty przepis. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, cieszę się, że jesteście. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, miłe komentarze. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam Cię również do subskrypcji i pozdrawiam.